E, Piotrze, załóżmy, że chcę kupić mieszkanie na rynku wtórnym, mieszkanie czy też dom e, pod inwestycje. Jakie są kolejne kroki, które tutaj powinienem podjąć?
Przy kupnie na rynek wtórny, no fajnie by było sobie podzielić ten proces. No taki o, oczywisty podział, który przychodzi na myśl, no to, no to najpierw trzeba znaleźć okazję, nie?
Mhm.
To musisz wiedzieć mniej więcej, czego chcesz. Potem wypadałoby taką nieruchomość sprawdzić, zrobić taki podstawowy audyt prawno-techniczny, żeby, mówiąc potocznie, się nie wkopać. No i na koniec trzeba oczywiście podpisać umowę i, i zapłacić cenę, nie?
Mhm. E, Jak, jeżeli chodzi o kupno nieruchomości właśnie pod inwestycje na rynku wtórnym, mm, jeżeli chodzi na przykład o metraż, jaka, jaka jest najlepsza em, nieruchomość, którą, którą potencjalnie mógłbym zakupić pod inwestycję, która szybko dałaby mi szybki z- zwrot, tak, z inwestycji?
Tak. No pytasz o to, jak znaleźć okazję trochę, nie?
Mhm. Mhm.
E, kupując inwestycyjnie, no to różne są strategie, nie? E, zwykle zwykło się mówić, że e, najlepiej kupować mieszkania, które mają najmniejszy metraż per, per liczba pokoi na przykład, nie?
Mhm.
To znaczy, że szukasz dobrego mieszkania, czy to pod najem, czy pod, pod jakiś flipping, no to lepiej kupić na przykład, nie wiem, trzydziestoośmiometrowe mieszkanie dwupokojowe niż pięćdziesięciometrowe, bo, bo zwykle wtedy ten metraż troszeczkę więcej waży za metr.
Mhm.
A jak znaleźć tę okazję, no to, to wiesz, to różne są sposoby. Najprostszym, i to zresztą nie tylko dotyczy kupna mieszkania inwestycyjnego, również po prostu dla siebie, nie? No to ludzie najczęściej korzystają e, po prostu z internetu i z portali, które tam znajdą, tak? Na, na rynku wtórnym, no to wi- wiadomo, jakie to są portale, to może być Otodom, to może być Morizon, to może być e, Gratka. Na rynku pierwotnym jest troszkę trudniej, bo, bo, bo ciężko znaleźć taki jakby jeden portal agregujący oferty. No jest strona rynek pierwotny kropka p l, jest strona Ubido, jest jeszcze kilka innych stron, gdzie mniej więcej można sobie przejrzeć oferty deweloperów.
Mhm.
No i ja bym, nie ma chyba lepszego sposobu. W zasadzie już pośrednicy są wszyscy na tych portalach, nie? Znaczy raczej już nikt nie kupuje mieszkania idąc bezpośrednio do pośrednika, raczej większość ofert jest do znalezienia w internecie w ten czy inny sposób. Natomiast no dobrze sobie zrobić takie trochę rozeznanie, być może to nie jest tak, że jak mieszkanie jest na Otodomie, to, to będzie wszędzie indziej. Warto sobie kilka tych portali sprawdzać, czy to na rynku pierwotnym, czy to na rynku wtórnym, nie? No więc tak, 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 tak się szuka tych, tych mieszkań.
Mhm. Okej, załóżmy, że znalazłem a, nieruchomość, która mnie interesuje i co sprawdzić e, przy takiej nieruchomości?
No, mówimy oczywiście o mieszkaniach chyba lub domach, nie? Jakby, ale nie, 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 nie mówimy o działce, bo działki to są jakby zupełnie, zupełnie inne tematy.
Tak. Mhm.
No wiesz, z, z, zresztą no, my, my to robimy na bieżąco, nie? Taki audyt techniczno-prawny nieruchomości na rynku wtórnym i pierwotnym, no fajnie, fajnie zrobić przed kupnem. Na rynku wtórnym y, tak naprawdę no fajnie zobaczyć przede wszystkim księgi wieczyste, nie? Y, przy mieszkaniach mamy księgę wieczystą y, zarówno mieszkania tak zwanej odrębnej własności lokalu, jak i księgę wieczystą gruntu. Y, natomiast przy domie mamy tylko jedną księgę wieczystą, nie? Więc fajnie zrobić taki audyt tych, tych ksiąg wieczystych, czy to nie ma jakiejś hipoteki, czy to nie ma służebności. Przeróżne rzeczy mogą być. Nie może się na przykład okazać, że wspólnota mieszkaniowa jest zadłużona i nam się wydaje, że kupujemy czyste mieszkanie, ale tak naprawdę wspólnota ma mnóstwo długów, tam jest jakaś hipoteka na gruncie.
Mhm.
No, to jest jakby
Czyli potencjalnie, potencjalne niebezpieczeństwa znajdą się w księdze wieczystej na rynku wtórnym, tak?
na rynku wtórnym, tak?
A czy wiesz, jeszcze w jakimś miejscu można szukać jakichś informacji?
No wiesz, jeśli chodzi o rynek wtórny, to już potem są takie, no na przykład w Warszawie reprywatyzacja jest jakąś tam cały czas zagwozdką, nie?
Mhm.
Więc tak naprawdę kwestia roszczeń reprywatyzacyjnych czasami wymaga nawet nie tyle sprawdzenia księgi wieczystej, co sprawdzenia w Urzędzie Miasta Warszawy, jeśli mówimy o Warszawie, czy na przykład jakaś tam działka nie jest objęta tak zwanym postępowaniem zwrotowym, nie? Na rynku pierwotnym, bo mówiliśmy do tej pory o wtórnym, natomiast na rynku pierwotnym, no to to w ogóle troszkę inna sytuacja, bo tam nie kupujemy czegoś, co stoi, ale kupujemy jakby dziurę w ziemi, więc ten audyt prawny bardziej nawet polega nie tyle na audycie księgi wieczystej gruntu, no bo to jest po prostu grunt, tak, dziura w ziemi, co bardziej na jakby bardzo precyzyjnym podpisaniu umowy z deweloperem, żeby nas nic jakby nie zaskoczyło w tym etapie budowy. Podobnie zresztą taki audyt techniczny, nie? Na rynku wtórnym to, to w zasadzie powinien być robiony razem z audytem prawnym, czyli tak trzeba zamówić jakiegoś dobrego inżyniera, inspektora, żeby przyszedł do mieszkania domu, sprawdził, czy tam, nie wiem, ściany nie pękają, czy okna są szczelne, tak, czy instalacja jest do wymiany.
Mhm.
Natomiast na rynku pierwotnym znowu ten audyt techniczny nam się troszkę przesuwa, tak? Bo my najpierw podpisujemy umowę i ten audyt prawny jest wcześniej i dopiero na końcu, na końcu jest ten audyt techniczny, zwany też odbiorem, odbiorem technicznym, nie?
Mhm.
No, no i gdy, gdy uznamy, że te, że te ryzyka nie są duże, no to, to warto podpisać umowę po prostu, tak? Na sam koniec.
Jasne. Mhm.
I, no i ta umowa, wiesz, ta umowa na rynku wtórnym, no to jest po prostu akt notarialny, może być rozbity na dwie części, prawda? Czyli można podpisać najpierw umowę przedwstępną, potem umowę przenoszącą własność na rynku wtórnym. Jeśli na przykład potrzebujesz mieszkania z kredytu, nie wiem, pieniędzy z kredytu, tak? To masz przedwstępną i potem przenoszącą własność. No a na rynku pierwotnym no to de facto podpisanie umowy to jest właśnie podpisanie tej umowy deweloperskiej, której projekt fajnie by było wcześniej przeanalizować, nie? I, i w momencie, kiedy już budynek stoi od dewelopera, mieszkanie jest gotowe, no to, to znowu trzeba podpisać umowę przenoszącą własność. Więc na rynku pierwotnym przynajmniej dwa razy do dewelopera trzeba, przynajmniej dwa razy do notariusza trzeba się wybrać na podpisanie umowy.
Mhm.
Natomiast na rynku wtórnym no, można w zasadzie podpisać tylko jedną, jedną umowę notarialną.